Dzień dobry, nazywam się Anna Stabińska, jestem nauczycielem w Szkole Podstawowej nr 3 w Zamościu. Bardzo serdecznie zapraszam Państwa do zagłosowania na projekt Książkomat – całodobowy dostęp do biblioteki. Serdecznie zapraszam mieszkańców osiedla Orzeszkowej Reymonta, aby zagłosowali na Książkomat. Co to takiego jest Książkomat? Książkomat jest to urządzenie samoobsługowe, podobne do popularnych paczkomatów. Jest to nowoczesna forma wypożyczeń i zwrotów. Będziecie Państwo mogli o dowolnej porze dnia czy nocy wypożyczyć lub oddać książkę, czyli 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Książkomat będzie umieszczony na ryneczku przy ulicy Orzeszkowej w samym sercu osiedla. Z książkomatu będziecie Państwo mogli skorzystać podczas zakupów, spacerów czy spotkań. Umożliwi to szybciej zwrot książki czy wypożyczenie. Wszyscy kochamy czytać książki, ja jako nauczyciel również, więc zachęcam Państwa serdecznie do zagłosowania. Zagłosujmy na projekt Książkomat.